Wyglądam inaczej, ale nie jestem inny. To hasło ogólnopolskiej konferencji naukowo-szkoleniowej dotyczącej rozszczepów wargi i lub podniebienia, która odbyła się w Olsztynie przede wszystkim po to, by udzielić wsparcia rodzinom, które z tą rzadką chorobą borykają się na co dzień. Dla nich bowiem świat po diagnozie na chwilę się zatrzymał. Pojawiło się wiele emocji i pytań.
Na początku wielkie łzy i dlaczego ja, dlaczego nas to spotyka, skoro wszystkie badania i wszystko wychodziło ok.
Niepokój, strach, no i złość też. Dlaczego my?
Rodzice dzieci urodzonych z rozszczepem dzięki wsparciu specjalistów i innych rodziców zrozumieli jednak, że rozszczep to nie wyrok, że trzeba działać i stawić czoła długotrwałemu, ale ostatecznie skutecznemu leczeniu.
To jest takie działanie na autopilocie. Nie myśli się o niczym innym, tylko o dziecku.
Tak.
Trzeba być silnym, twardym, nie poddawać się.
No i za dużo sobie, właśnie po sobie jakoś tam za dużo nie daliśmy.
I też nie myśleć za dużo jakby...
Nie pokazywać. No. To jest taki moment, gdzie chce się jak za wszelką cenę pomóc.
Tak, w pełni.
Bo operacje rozszczepu wargi i lub podniebienia mają przywrócić nie tylko estetyczny wygląd twarzy, ale przede wszystkim prawidłową budowę anatomiczną dziecka. Takie właśnie zabiegi od lat wykonują lekarze Kliniki Chirurgii Głowy i Szyi Dzieci i Młodzieży Oddziału Chirurgii Szczękowo-Twarzowej Wojewódzkiego Specjalistycznego Szpitala Dziecięcego w Olsztynie.
To jest najczęściej występująca wada twarzy, czy w ogóle wada u dzieci po wadach serca. 1 na 600 urodzeń dzieci rodzi się z jakimś rozszczepem, tak, twarzy, tak? Są mniejsze, większe te rozszczepy, ale jest to kompleksowy problem rozwojowy, który się leczy wieloetapowo, wielospecjalistycznie w takich ośrodkach jak nasz.
Rozszczepy wargi i podniebienia jest to najczęstsza wada twarzoczaszki. Jeżeli dziecko jest dobrze zaopatrzone, jeżeli jest bardzo dobrze prowadzone terapeutycznie, to nie będzie miało problemów w późniejszym funkcjonowaniu, ale my musimy zdawać sobie sprawę, że jeżeli taki pacjent do nas trafi, to jest to pacjent od urodzenia do osiągnięcia pełnoletności i jeszcze później, jeszcze troszeczkę ponad.
Zanim dojdzie do oczekiwanego efektu leczenia, w przypadku rozszczepu wargi i lub podniebienia, ogólny wygląd twarzy, czy też trudności w oddychaniu, mówieniu czy jedzeniu długo powodują olbrzymie obciążenie psychiczne dla dziecka i jego rodziny. I tu, jak podkreślano podczas konferencji, wsparcie wielu specjalistów jest konieczne.
Podczas swojej pracy staram się Zdjąć ten ciężar odpowiedzialności rodziców ze względu na wystąpienie zespołu wad wrodzonych u jego dziecka. Starając się odpowiedzieć na pytanie, dlaczego, jak do tego doszło i znajdując, pokazując czarno na białym, że doszło do mutacji, do uszkodzenia genu, ja w jakiś sposób rozgrzeszam rodziców i pokazuję im, że w zasadzie nikt nie miał wpływu na to, do czego doszło, tak? Więc mimo tego, że ja nie leczę pacjentów i nie mogę wydłubać tego nieprawidłowego genu, ja gdzieś tam cieszę się, że rodzice są wdzięczni za to, że odpowiadam im na pytania dlaczego i daję jakąś świadomość.
Grupa dzieci z rozszczepem wargi i lub podniebienia zmaga się z większymi lub mniejszymi trudnościami w zakresie jedzenia, więc tutaj odpowiedni też dobór chociażby butelek, smoczków, form karmienia. Często też pierwsze stymulacje, które wykonujemy, chociażby w celu usprawnienia aparatu artykulacyjnego, szczególnie kwestia języka, policzków jest niezwykle ważna, żeby to dziecko mogło wkładać wysiłek w jedzenie i naturalnie kształtować, usprawniać aparat artykulacyjny. Następnie pracujemy nad mową i tutaj wspieramy już ogólnie rozwój mowy dziecka w zależności od jego możliwości i wieku.
Dzieci tutaj z wadami rozszczepowymi twarzy mają utrudniony ten rozwój samooceny, ponieważ przechodzą wiele operacji, mierzą się z bliznami, dyskomfortem wizualnym również wobec samych siebie, wobec rówieśników. Dlatego bardzo ważne jest, żeby instruować, pracować terapeutycznie z dziećmi nad tą samooceną, nad ich tym obrazem siebie, ale również pracować z rodzicami, środowiskiem szkolnym, a także środowiskami pozaszkolnymi, w których na przykład dziecko uczestniczy, żeby ta opieka była całościowa i ona tą samoocenę w drodze życia dziecka budowała.
Na każdym etapie życia i rozwoju takiego małego człowieka on ma żyć tak jak jego rówieśnicy, czyli bez kompleksów związanych z wyglądem i bez problemów z komunikacją, czyli muszą mówić prawidłowo. I to się zaczyna od żłobka, poprzez przedszkole, szkołę podstawową, w końcu szkołę średnią, a ten ostateczny cel leczenia to osoba dorosła, która doskonale odnajduje się w życiu i nie ma żadnych kompleksów związanych ze swoim wyglądem i z możliwością komunikacji.
I o to właśnie każdego dnia dbają rodzice, prowadząc dzieci jak najmądrzej przez trudniejsze dzieciństwo niż większości ich rówieśników.
Staramy się wspierać córkę, żeby była świadoma tego, jak wygląda, ale też świadoma swoich mocnych stron, żeby wiedziała, w czym jest dobra i przez to też budowała swoją pozytywną samoocenę.
A łatwe to nie jest, o czym wspominają dorosłe dziś kobiety, które dorastały z rozszczepem. Dla nich była to droga pełna trudnych emocji.
Rówieśnicy nie byli zbytnio przyjaźni. Myślę, że okres szkoły podstawowej i takiego wczesnego dorastania, jeszcze się załapałam na gimnazjum, był najgorszy, dlatego że to było bardzo niezrozumiałe. Czułam się gorsza, czułam się inna, byłam wytykana palcami. W szkole średniej się to zmieniło, bo myślę, że już człowiek tak trochę dorasta, już ta burza hormonalna opada i też trafiłam na bardzo dobre grono pedagogiczne, które uczyło nas tolerancji na różnorodność.
Życie nie było łatwe. Rówieśnicy oczywiście, że dokuczali i patrząc z perspektywy czasu, to mogę powiedzieć, że chyba nawet dorośli byli gorsi niż te dzieci i dziwne reakcje dorosłych. To, co nie dało się wytłumaczyć, bo dziecko można wytłumaczyć, bo jest małe, bo jest nieświadome, a dorosłe to jest dorosła osoba, która powinna dawać przykład, a oni czasami zachowywali się gorzej.
Dziewczyny po operacjach dziś radzą sobie świetnie. Natomiast Maria, jak mówi jej tata, choć na leczenie jeszcze czeka, wbrew wszystkim i wszystkiemu, żyje na własnych zasadach.
Walczymy, ale ona jest inteligentna, daje radę, pracuje w takim Europejskim Centrum Pomocy Poszkodowanym zresztą. Także ona po prostu żyje pełnią życia i tego. No, niektórzy, którzy mają wszystko na miejscu, mogliby jej pozazdrościć, że daje radę po prostu. Także to nie wyklucza, prawda? Jak się ma tą wolę działania, to można, da się, da się. No ale byłoby lepiej, gdyby mogła sama o sobie powiedzieć, a nie za moim pośrednictwem.
By przywrócić zdrowie i uśmiech pacjentom, Wojewódzki Specjalistyczny Szpital Dziecięcy w Olsztynie zdecydował się na budowę nowego skrzydła szpitalnego, pierwszego w Polsce Centrum Leczenia Wad Twarzoczaszki, Mózgoczaszki i Chorób Rzadkich. Całkowity koszt programu inwestycyjnego wynosi ponad 181 milionów złotych, z czego ponad 103 miliony złotych przeznaczono na budowę nowego skrzydła. Projekt jest finansowany ze środków Funduszu Medycznego na lata 2024-2027.
Utworzenie 15 lat temu ośrodka chorób rzadkich w naszym szpitalu spowodowało to, że do dnia dzisiejszego mamy dosyć dużą grupę pacjentów, którą obejmujemy opieką. Mamy w tej chwili ponad 4,5 tysiąca pacjentów, którzy byli leczeni lub są leczeni i są w trakcie. I to sprawiło, że ośrodek, który wykreowaliśmy, jego interdyscyplinarność i jego zadania, które realizujemy, tak naprawdę stał się wyznaczonym jedynym ośrodkiem w Polsce. I to sprawiło, że wszyscy pacjenci do tego ośrodka przyjeżdżają.
Inwestycja w Centrum Leczenia Wad Twarzoczaszki, Mózgoczaszki i Chorób Rzadkich w Olsztynie to przykład strategicznego działania, który łączy troskę o zdrowie najmłodszych z długofalowym rozwojem regionu. Planowane zakończenie budowy nowego skrzydła szpitalnego przewidziane jest na czerwiec 2027 roku. Inwestycja ta doskonale wpisuje się również w regionalne inteligentne specjalizacje Warmii i Mazur, w szczególności w obszar Zdrowe Życie. Inwestycję obecnie kontynuuje marszałek województwa warmińsko-mazurskiego Marcin Kuchciński, a rozpoczął ją poprzedni marszałek Gustaw Marek Brzezin, obecnie senator Rzeczpospolitej Polskiej.
Zarówno środki budżetu państwa, jak i wsparcie samorządu województwa jest w ciągłości i pewnie będzie miało miejsce, bo musimy bardzo mocno patrzeć w perspektywę przodowania w tym zakresie i szpital ma ku temu pełne możliwości, więc dzisiejsze inwestycje i perspektywa przyszłych będzie stanowiła o jakości leczenia właśnie w tym przypadku chorób rzadkich u dzieci.
I to są dobrze wydane pieniądze, co między innymi konferencja dotycząca rozszczepów wargi i lub podniebienia potwierdza. A jej organizatorzy pewnie na laurach nie spoczną i dalej będą pokazywać, że każde pieniądze wydane na nasze zdrowie to właśnie dobrze wydane pieniądze.